Słuchawka prysznicowa lirvano to produkt dla ludzi, którzy lubią sobie umilić czas pod prysznicem i mają zbyt wiele pieniędzy. Posiada regulację ciśnienia, dzięki czemu można dostosować strumień do swoich potrzeb. Nie tylko oczyszcza ciało, ale przy dobrym wyregulowaniu oczyści też brudne sumienie. Umieszczone diody nie wymagają baterii i świecą w trzech kolorach: czerwonym, zielonym i niebieskim. Dzięki temu można sobie wyobrazić, że jest się na dyskotece albo w burdelu, lub też jednym i drugim naraz. Można się więc domyć i zadowolić każdą część ciała, nawet tę najbardziej intymną. To jest oczywiście żart. Słuchawki prysznicowe nie służą do zaspokojenia waszych pokrzywionych fantazji. Słuchawką lirvano jest tak samo jak z samochodem z drugiej ręki. Może wyglądać ładnie, ale pod maską jest pełno problemów. Biała obwódka po czasie wygląda jak zęby palacza, który pochłania kilka paczek dziennie i nadaje się do straszenia dzieci. Jakość wykonania stoi na średnim poziomie. Ma się wrażenie obcowania z zabawką, a nie z słuchawką prysznicową. Jej zakup to jak zaangażowanie się w związek z partnerem, który po czasie ma ochotę na zabawę tylko raz w miesiącu. Nie ma sensu się starać, lepiej jak najszybciej zmienić. Lepiej kupić sobie normalną słuchawkę prysznicową lub myć się też pod kranem. Albo w ogóle się nie myć, bo i tak nikt nie będzie chciał z nami rozmawiać, patrząc na to, co mamy w łazience. Polecam jedynie jako ciekawostkę na wyprzedaży. Tak ogólnie to chyba ten model nie jest już dostępny. Zrobiłem się lekko smutny, gdyż to pierwszy produkt z mojej ulubionej sieci, którego cena nie jest tą 6 na 9. Jeśli podobają Ci się moje filmy, to zachęcam do obserwacji i udostępniania.